Hiya Sharks! 20 czerwca 2023 roku, wtorek, godzina 20:30. Drugi w Polsce trening świadomości językowej. Słuchajcie, to jest nieprawdopodobne. Rok temu przeprowadziłem taki pierwszy trening. Okazał on się absolutnym hitem. Wiele osób z tego treningu rozpoczęło wtedy swoją językową przygodę ze mną. W tym roku robimy kolejny taki trening, już drugi. Tyle tylko, że jest jedna zasadnicza różnica, moi kochani. Ja jestem o rok mądrzejszy, ja jestem o rok bardziej doświadczony. Ja mam za sobą setki przeprowadzonych treningów w ostatnim sezonie językowym, który właśnie zaraz się skończy. Właśnie to będzie w ostatnim tygodniu, kiedy będzie ten trening świadomości językowej. I w związku z tym postanowiłem, że wypuszczę absolutną petardę. Oznacza to, że podzielę się z Wami absolutnie innowacyjną wiedzą. Zgodnie z zasadą Sharks Never Stop Swimming, rekiny nigdy nie przestają pływać. Chodzi o to, że cały czas się rozwijamy. Niezależnie od tego, na jakim poziomie jesteśmy, zawsze coś można polepszyć. I ja z tego obecnego sezonu wybiorę dla Was 4 elementy, o których zaraz powiem i podzielę się z Wami tą wiedzą 20 czerwca, to będzie wtorek, godzina 20:30. Na końcu tego filmiku powiem dokładne szczegóły, jak tam się zgłosić. Moi drodzy, ten filmik jest skierowany do ludzi świata piłki, do trenerów, do sędziów, do piłkarzy, do działaczy, do dziennikarzy, do wszystkich ludzi, do kibiców, którzy mają coś wspólnego z piłką nożną. Ja nie pracuję jak szkoła językowa, u mnie się nie uczymy warzyw, nie uczymy się, oczywiście to też się może pojawić, natomiast treningi z Kornelem, przykładowo, jeżeli mówimy o trenerach, ukierunkowane są na to, żeby taki trener pojechał do Anglii, poradził sobie na stażu, poradził sobie w pracy na przykład w Anglii czy w każdym innym kraju, ale również na ulicy w sytuacjach codziennych. Czyli to jest język angielski codzienny, Everyday English, wzbogacony o Football English, czyli to, co potrzebuje trener, piłkarz, sędzia, działacz, agent, scout, dziennikarz, etc. Moi drodzy, 20 czerwca będę miał dla Was przygotowane 4 punkty. Po pierwsze to będzie Kornel's Approach. Kornel's Approach, czyli podejście Kornela do nauczania języka angielskiego. Sharks Never Stop Swimming i takie tam rzeczy. O tym będę mówił, ale przede wszystkim pokażę 2-3 konkretne przykłady, jak należy się uczyć języka angielskiego piłkarskiego. Nie ma u mnie żadnych słówek, tylko jest wszystko w kontekście. Wy macie już po bardzo krótkim czasie stać się komunikatywni, a osoby, które już mają jakiś poziom, po bardzo krótkim czasie mają skoczyć na wyższy poziom. Cały czas to rozwijamy i ten pierwszy punkt będzie temu poświęcony. Drugi punkcik to będzie English Mental. Ja nawet teraz codziennie czytam co najmniej 30 minut dziennie. Jest taka książka Nadzwyczajny sukces, którą skończyłem. Słuchajcie, i tu jest taki cytat. Dalekowzroczne myślenie poprawi krótkoterminowe decyzje. Dzisiaj wrzuciłem to na swojego Facebooka.
Czyli po angielsku long-term thinking will improve your short-term planning or decisions. Nie? Słuchajcie, nie ma rozwoju językowego bez rozwoju mentalnego. Jeżeli dowiecie się, poznacie pewne mechanizmy, bo to chodzi o to, żebyście polubili się uczyć. To jest mój główny cel na początku. To nie chodzi o to, żeby przyjść, pokazać i tak dalej. Ja wypuszczam moich podopiecznych po jakimś czasie, co ciekawe 70-80% moich podopiecznych będzie kontynuowało z tego sezonu, o tym na końcu powiem, a zatem ta liczba osób, które dołączą od nowego sezonu, będzie dość ograniczona, ale o tym będę mówił. Słuchajcie, ale chodzi mi o to, żeby każdy mój podopieczny polubił się uczyć angielskiego. English is easy peasy lemon squeezy when you learn it consistently. Angielski jest łatwiutki, prościutki, jak go się uczysz systematycznie, a uczysz się systematycznie, kiedy lubisz to robić. Jak czegoś nie lubimy, robimy to na siłę. Ja chcę zmienić wasze myślenie. I to będzie drugi punkt tego treningu. Trzeci punkt to jest tak zwany Everyday English. Słuchajcie, nie ma uczenia się angielskiego piłkarskiego bez angielskiego codziennego. Prosty przykład. Piłkarz, który pojedzie na kontrakt zagraniczny, oczywiście będzie dużo czasu spędzał w klubie, będzie dużo mówił o rzeczach piłkarskich, ale po tym treningu wyjdzie do restauracji zjeść obiad, pójdzie do kina, przejście i tak dalej, spotka ludzi. Trzeba się komunikować boiskowo, stricte football English, ale również everyday English. To samo na jakieś wakacje, inne rzeczy, czyli generalnie rozwijając się ze mną w świecie piłkarskim, rozwijacie się również na płaszczyźnie everyday English w różnych sytuacjach życiowych. To jest połączone. To będzie trzecia część i tu wybiorę jedną, ja mam całą masę notatek, linków, my generalnie jak się uczymy, idziemy cały czas do przodu. Na przykład, nie wiem, jeżeli w tym tygodniu są baraże o pierwszą ligę Ekstraklasy, to rozmawiamy o tym. Żyjemy, oczywiście z perspektywy językowej. Cały czas to rośnie. Stąd też w tym sezonie stworzyliśmy kilka teorii z moimi podopiecznymi na bazie książek, które przeczytałem, na bazie pomysłów, które mi się zrodziły kreatywnych w trakcie tego sezonu. O tym właśnie będę mówił z perspektywy Everyday English i wybiorę jeden z najciekawszych tematów, które poruszałem z moimi podopiecznymi. Ja oczywiście wybiorę po jednym z każdego z tych czterech punktów, bo nie mogę wam sprzedać całej wiedzy tak po prostu. Ktoś ze mną pracuje cały rok, a ja nagle wszystko tutaj. Nie, nie, nie. To ma być zajaweczka, to ma być coś, co was da wam do myślenia, pobudzi was do myślenia, zachęci was do rozwoju językowego ze Step by Step Kornel Paszkiewicz. I czwarty punkt to będzie Football English. Tu tak wybiorę materiał, że skorzystają z tego wszyscy. Jak pracuję z sędziami, słuchajcie, no to tam jest Laws of the Game, specjalistyczna nomenklatura dla sędziów. Z piłkarzami, z trenerami to jest to samo. Trener potrzebuje czegoś innego, piłkarz potrzebuje czegoś innego, scout potrzebuje czegoś innego, ale są pewne elementy, które łączą. I tak wybiorę, żebyście zobaczyli, jak to będzie wyglądało, że niezależnie od tego, czy będziesz sędzią, trenerem, piłkarzem, działaczem, dziennikarzem, to ma Wam dać do myślenia. I już mam przygotowany taki materiał, jestem niesamowicie, I'm looking forward to it, nie mogę się tego doczekać. Zobaczycie, jak to będzie wyglądało. Moi drodzy, cały trening potrwa około 90 minut, jak mecz piłkarski. Na końcu poświęcimy sobie czas na questions and answers, pytania, odpowiedzi, jak będziecie potrzebowali. I bardzo ważna rzecz.
Ten trening jest, bardzo proszę moich podopiecznych, ludzi, którzy myślą, że to jest ciekawe, o ogłoszenie tej nowiny, ale chodzi o to, że ten trening jest dla osób, które się jeszcze zastanawiają. Nawet gdybyście ze mną nie współpracowali w nowym sezonie, który rozpocznie się w sierpniu, wrześniu 2023, szczegóły będą jeszcze w moich mediach społecznościowych, to już po tym treningu będziecie wiedzieć, jak to będzie wyglądało. Naprawdę będziecie mieli dużą wiedzę, która otworzy Wam oczy. Natomiast przede wszystkim ten trening jest przepustką dla osób, które będą chciały. Osoby, które wezmą udział w tym treningu, będą miały pierwszeństwo w dołączeniu do nowego sezonu. Słuchajcie, tak w skrócie, bo nie chcę za dużo mówić. Na moim YouTubie, na moich mediach społecznościowych dużo jest takich językowych, rozwojowych rzeczy. I teraz szybciutko pod spodem link www.kornelpaszkiewicz.pl. Tam jest link i tam są wszystkie szczegółowe informacje. Szybciutko tylko powiem, co trzeba zrobić, żeby dołączyć. Słuchajcie, deadline 18 czerwca 2023, czyli to jest niedziela, w poniedziałek taki dzień przejściowy i widzimy się we wtorek. Nie czekajcie do końca, no myślę, że nie warto, ale oczywiście macie czas do niedzieli. Słuchajcie, żeby wziąć udział, trzeba wysłać do mnie maila na kornelpasz@gmail.com, to jest też oczywiście pod spodem www.kornelpaszkiewicz.pl, tam są dane do mnie. Wysyłacie tylko maila, na przykład, gdybym to był ja, napisałbym Kornel Paszkiewicz, sędzia, wyrażam chęć, chcę wziąć udział w treningu językowym. I otrzymacie maksymalnie do 2-3 dni ode mnie informację zwrotną, co trzeba zrobić, żeby tam się zjawić, pojawić, ok? Także czekam na Wasze informacje. No i co? No i to wszystko, słuchajcie. Sharks Never Stop Swimming. 20 czerwca 2023. Czekam na Wasze zgłoszenia. Pamiętajcie, ten trening jest przepustką dla osób, które będą chciały ze mną pracować od sierpnia, września 2023. Cała machina ruszy i osoby, które wezmą udział, będą miały pierwszeństwo w rozwoju językowym ze mną w nowym sezonie. Jestem niesamowicie podekscytowany, bo to będzie nowa formuła w nowym, o ile pierwszy trening taki odbył się rok temu, teraz będzie drugi trening świadomości językowej, ale on będzie wzbogacony o rzeczy, które zbudowaliśmy wspólnie z moimi podopiecznymi w tym sezonie. Serdecznie Was zapraszam. See you soon! Do zobaczenia wkrótce, bo zakładam, że bardzo wiele osób tam dołączy. Szczegóły na www.kornelpaszkiewicz.pl. Tam są szczegóły co do wzięcia udziału. Wysyłajcie maila do mnie i widzimy się niebawem. See you guys!